Witam Was serdecznie. Na rowerze zbieram złom. Dziś będziemy rozbierać takie styczniki. Takie dwa styczniki fajniusie. Zważymy, ile one ważą dokładnie. Ile byśmy dostali normalnie, abyśmy tak w złom trafiły. Złom mieszany różne, bo tam wiadomo. Ważą sześćset sześćdziesiąt osiem gramów. Dokładnie, o nie, sorry. sześćset sześćdziesiąt sześć gramów po złotówce. To byśmy na to dostali, zarobili sześćdziesiąt siedem groszy. sześćdziesiąt siedem groszy. sześćdziesiąt siedem groszy będziemy dostaniemy. A zobaczymy, ile dostaniemy po rozebraniu. Czekamy. Rozbieramy. Mm, pozdrawiam wszystkich Was serdecznie i życzę ładnej i bezpiecznej i bezburzowej soboty, bo teraz słuchając tych informacji to naprawdę te burze są naprawdę coraz gorsze. Nawałnice. Mhm. Najgorsze, najgorsze, coraz gorsze. Dobra. Yy. Potrzebujemy mały ten. Malutki ten. Jeszcze tarować. Zobaczymy, jak to pójdzie. <laughs> Mhm. Plastik do plastiku. Mhm. Mam takie śruby. Dobra. Tu mamy. Musimy to jakoś wybić, sobie wyciągnąć. Pójdź. Ładnie idą. Plastik. O. Grosz. Są groszki srebrne. Elegancko. Widzimy się po krótkim cięciu. I już jesteśmy. Wydobyłem takie małe miedziuszkę. Fajna miedziuszka. Plastiki do plastików. Tak. Rudziutka. Najfajniejsze chyba z rozbiórek jest miedziu, rudziutka.
Rudziutka, rudziutka. Nie, to nie. To do piasków. Tu jeszcze są takie malutkie elementy. Tych też trzeba uważać, żeby je wyrzucić. Dobra. Tak. Taki malutki kłębek jednej miedziuszki. Trzeba jeszcze odciąć te ciach. Żeby była równiutka, czyściutka. Tu mamy kolejne, ale to sprawdzimy, bo mnie to ciekawi właśnie, czy to łapie oszustwo, jak nie wiem. Całe to jest metalowe. <laughs> No to nic. Już się trafiła pewnie. O, i gramik do metalu. Jeszcze sprawdzę, czy to nie jest malowana. <laughs> Na szczęście nie. <laughs> Plastik. Zobacz, zobaczcie. Takie coś to warto rozbierać. To znowu będzie jakiś komentarz pewnie, a mogłeś to zostawić albo coś tam. To taki był chyba wczoraj, czy ile parę dni temu, nie pamiętam. Że niektóre te rzeczy, a chyba że zbiórki tych nawilżaczy powietrza chyba, że mogą to zostawić, nie wiem, dokładnie chcę skłam, nie chcę do tego, żeby nie było, bo nie wiem. I... Ale po co ja mam coś zostawiać, jak coś, jak coś, coś nie działa.
To metalowe, metal. Zważymy sam metalik. Metalu mamy trzysta dziesięć gramów. Po złotówce jest też trzydzieści jeden groszy. Zapisujemy. Wsypujemy do pojemnika z drobnicą. Yy. Dobra. Dobra, teraz mamy, już mówię, co jeszcze mamy. Mamy mosiądz żółty, albo mosiądz, czy mosiądz, już teraz nie. Coś w tym stylu, wiecie, o co chodzi. Mi się, zawsze mi się myli takie malutkie te, ale na szczęście tu są te groszki posrebrzane. To i tego. To jest miedziane. To jest metalowe. Łe, dobra. Źle wrzuciłem. Miedź dwadzieścia dwa gramy mamy tych groszków, tych, tych <laughs> groszków, co ja mówię, sorry. Nie wiem powiedzieć, mosiądz żółty, liczmy, liczę po dwadzieścia, bo nie patrzałem na stronie. Za to dostanę pięćdziesiąt dwa grosze. To mamy już osiemdziesiąt trzy grosze zarobku. Wypłyniemy do, do tamtych. Teraz miedziuszka. Miedziuszka. Tu będą chyba też groszki. Tak, chyba tak. Mhm. To to na bok pójdzie. Ale ogólnie zważymy. Mamy osiemdziesiąt gram miedziuszki, na to wychodzi. Miedziuszka mix jest po trzydzieści dwa sześćdziesiąt, jak dobrze kojarzę. trzydzieści dwa sześćdziesiąt jest dwa sześćdziesiąt jeden, dodajemy. I zarobiłem na tym, coś powiem mało, trzy czterdzieści cztery. No i odejmąć tą wagę, ja bym to sprzedał na złom, to dwa, ponad dwa, ponad dwa złote jestem do przodu. Warto, warto. I zawsze warto coś robić, jak nic nie warto robić, albo pisać bzdurne komentarze obrażające. Ale to teraz te komentarze lekceważę, są usuwane. Staram się już nie odpowiadać.
Czyli ładna, fajne spadło. Ponad trzy złote. Prawie cztery złote, trzy, ponad trzy złote jestem. Przy, przy takich, takie gramy, gramy, zaś znowu będą któreś kilogramy. Więc jak wam się filmik podobał, to łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Zapraszam do subskrybowania. Chciałbym, żeby, te, żeby dobić do tych chociaż pięćset obserwacji. A to zależy od was, czy was mój kanał zaciekawia, czy nie. A jeżeli wam się nie podoba moje filmiki, albo coś tam źle jest napisane w opisie, albo ten, albo źle mówię, bo czasami nie każdy ma taką dobrą wymowę, to omiń ten, nie pisz, bo nikt nie jest w życiu idealny. Nie jest nikt idealny i ideałów nie ma. Więc was serdecznie pozdrawiam, do następnego. Trzymajcie się.